Cześć, siemano, witam na kanale Gamer na Rybach, ja jestem Tachowy, zapraszam Cię na kolejny odcinek z kart serii Pokémon. Dzisiaj do otworzenia mamy paczuchę z Czarosławem i dwa Paradox Rifty. No cóż, Czarek, żeby Was nie zmyliło, jest chyba już trzecim w tym momencie openingiem Czarosława, więc zabieramy się za opening. To będzie krótki, szybki filmik, ponieważ tych boosterków i paczek i czyli puszek nie mam za dużo. Swoją drogą, tak jak wspominałem, do zgarnięcia po tym filmie będzie taki oto, tu gdzieś wisi plakacik sto pięćdziesiąt jeden. Zaraz obmyślimy, co tam zrobić, żeby taki plakacik zgarnąć. Mam nadzieję, Mariusz, że yy, paki do Ciebie dojechały. Gdzieś tam InPost miał jakiś problem, ale na szczęście wszystko udało się wyjaśnić i jest tacy. Dobra, zabieramy się za otwieranie czarka. Lecimy.
A few moments later.
No to co? Zrobimy tak. Ciach, ciach. Żeby nie uszkodzić tej puchy, bo jest ładna. Ale na szczęście. E, no pucha to jest pierwsza klasa i ten Czarosław. Wiecie co? Zacznę od boosterów. Zacznę od boosterków. Dwa Paradox Rifty. No to co? Przynieście szczęście. Energia. Charcadet. Swablu. Pansear. Tatsugiri. E, Vanilluxe. Defiance Vest. Spinda na reversie. Iron Jugulis na drugim reversie. Gholdengo E X. Not bad, ale zawsze mogło być lepiej. Yy, walnęła mi jedna lampa oczywiście w międzyczasie, także jak widzicie, ta część świeci fajnie, ta część troszkę mniej, ale już jest ogarnięta, już jedzie nowa. Idziemy dalej. Basic Energy, Bounsweet, Fibasik, kolejna ryba do kolekcji, Aipom, Galvantula, Cyclizar, Simisear, Krobacik, Tandemaus na reversie, Crobat na drugim reversie, Maushold na E X-ie. Nie najgorzej. Dobra. To na razie mamy dwa takie dropiki, jeśli chodzi o jeśli chodzi o yy, boosterki. A teraz przechodzimy do puchy. W puszce gdzieś tu miałem co jest, ale oczywiście już to wyrzuciłem, ale zaraz się dowiemy.
Dziękuję wszystkim serdecznie za aktywność na kanale. Machnęło już tysiąc e, subskrybentów, natomiast lwia część z oglądających tego kanału jeszcze nie subskrybuje, więc zanim przejdziemy do tego czarka, to tu gdzieś tam na dole masz tę subskrybujkę. Kliknij go, mnie będzie miło, a ty będziesz wiedział o nowych filmach. Jak to się otwiera? Dlaczego oni tak utrudniają życie prostym ludziom? Dobra. Mamy, jest. Charizardzik. O, jak on się świeci. Kolejny czaruś do kolekcji. Zaraz go spakuję. No i tutaj nie mamy jakoś szczególnie wypchanej tej puchy, nie jak w przypadku ostatniego filmu, gdzie faktycznie był jakiś albumik, jakieś inne drobne rzeczy. Ale co? Paldea Fatesy, sztuk pięć. Dobra, lecimy z koksem. Dzisiaj krótko, dzisiaj tematycznie, szybko. Oczywiście jak boostery mi na to pozwolą. Oj, oj, oj. No widzicie? Człowiek chce szybko. Ale boostery mu nie pozwolą. Dobra, się posprząta potem. Ciach, ciach. O, już tam widziałem, że coś jest. Dobra, mamy Hunterka, mamy Kotona, Maractusa, Gimmighoula, Primeape'a, Artazonic, Lanturn, Reversik, Shiny, Starmie, Mimikyu, a nie, Mabomastiff. Jakoś mi się to pomyliło, no ale jest szajniaczek, więc też zaliczamy. Jej, co jest z tymi boosterami? Dobra. Energy Fire. Dedenne. Noibat. Chimecho. Pikachu. Dazboom? Dashboom? Nie, nie będę kaleczył. Gengarek. Electric Generator. Pierwszy rewersik. E, Phanpy. Gimmighoul na rewersiku. No i Clodsire i Eksik jako dropik. Jestem bardzo ucieszony i bardzo zmotywowany do nagrywania dla was tych filmów, dlatego tak bardzo przykro było mi, jak chciałem nagrywać i pękła mi ta lampa z racji tego, że ten tysiąc już pyknął i było mi bardzo miło i chciałem jak najszybciej, także jeszcze raz wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie. Scraggy, Little, Wooper, Graveyard, Clive, Whimsicott, Scrafty, uuu, Glimmora i Eksik. Już chyba druga moja Glimorka. Uuu, i Palafin. Double dropik. Podoba się mnie. Dobra, to troszkę trzeba tu zreorganizować tą strefę dropową i tak przejdziemy do niej na sam koniec, bo jeszcze zostały nam dwa boosterki, także jest jeszcze potencjalna szansa, że coś nam z tego wypadnie. Pikachu czy... Dobra, lecimy tak.
Strasznie dziwnie rozrywają się te, te boosterki, ale przynajmniej ogarnąłem kosz. Lecimy. Psychic Energy, Paldean Studenci, Fidot, Haunter, Cottonee, Maushold, Lanturn, Primeape, Noibat na rewersie, Dedenne na rewersie, Annihilape. No cóż, holo. I zostaje nam ostatni Last Pack Magic. Last Pack Magic. Charcadet, Globopus, Varoom, Mankey, Electric Generator, Swoobat, Gengar, Rare Candy na rewersie, Maractus na drugim rewersie i Mimikyu na karcie holo, także niestety nie udało się trafić już nic więcej. Moi drodzy, żeby zgarnąć plakacik, żeby wyglądał u was tak jak ten tam u mnie, wystarczy, że napiszecie plakat, chcę plakat, zostawiam suba za plakat, nie wiem, cokolwiek za plakat, tak, twoja stara za plakat. W komentarzu w następnym filmie rozlosujemy szczęśliwego zwycięzcę. I tak jak Mariusz w poprzednim, tak ktoś w następnym taki plakacik zgarnie. I otóż taka oto plakatura może zasilić waszą ścianę i zrobić ją ładniejszą, jeśli z tyłu jest taka plama jak u mnie. Idealny był to plakat, żeby to zasłonić. Mordy, dziękuję wam jeszcze raz, że jesteście, dziękuję, że subskrybujecie. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie tego suba. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema yo! No, te najważniejsze dropy, mordeczki z dropów, Palafin, Glimmora, Clodsire, Starmie, Shiny, Promeczka, Charizarda, kolejna, ta ma Mausholdy E X i Gholdengo E X. Fajnie, bo niektórych kart nie miałem jeszcze. Na pewno tego czarka. Teraz się żegnamy, siema yo!